Witam wszystkich serdecznie, S C T StarCraft zaprasza Was do kolejnego meczu z ostatnich godzin bety Heart of the Swarm i tym razem zmierzę się z Azazelem. Azazel, Zerg. Prawdopodobnie w zupełnie innym miejscu niż zacznę sz-, go szukać, <clears throat> bo jakżeby inaczej. Bardzo dumnego nika sobie strzelił, ale w sumie nawet trochę pasującego do Zerga. Mm. Drodzy widzowie, czy wy wiecie, że jest coś takiego jak Flashpoint i że Flashpoint to jest taka nowelka, e, przepraszam, to angielskie słowo, jest taka powieść, która opowiada o tym, co się działo między wydarzeniami z Wings of Liberty a wydarzeniami z Heart of the Swarm. Miałem przyjemność położyć swoje ręce na tej książce i nawet ją skończyłem. Ech, no, jeśli chodzi o literackość tej książki, w sensie jej walory czysto mm, pisarskie, to, to szczerze mówiąc to nie jest jakaś super książka, <laughs> ale, ale jeśli chodzi o to, to jeśli jesteście fanami StarCrafta, interesuje was, e, cała ta historia i tak dalej, i tak dalej, no to obawiam się, że w zasadzie musicie, dosłownie musicie ją przeczytać. Um, tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie byłoby legalne, gdybym ja przygotował tutaj dla was, e, takie jakby streszczenie tego, co się dzieje w tej książce. Um, w sensie, czy, czy gdybym na, gdybym w filmiku YouTube'owym opowiedział, co, um, co się w tych filmach, w tej książce dzieje, to czy byłoby to legalne? Czy mogliby się do mnie, że tak powiem, przyczepić? Holy fuck, six pull! No to po mnie. O nie, to nie jest zwykły six pull. Fuck me! Holy freaking fuck! Aha, zachowałem się trochę jak Sai, ale... E, um, to jest all-in po prostu z gatunku wszystkich all-inów najgorszy, bo jest stuprocentowo all-inowy. E, ale, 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 ale co on robi? Co on robi? Co on robi? Zerglingi wpadają, kanon się nie zdąży skończyć. Muszę wybudować jednego i może jeszcze jednego zdążę wybudować. Tak, muszę wybudować dwa kanony co najmniej. Eee... Dobra, dobra. Jeszcze nie przegrałem. Przegram, ale jeszcze nie przegrałem. Mm. Wow, to jest, to jest wow, śmierdzielowaty śmierdziel, po prostu wow.
Gdzie są drony? Gdzie są drony? Nie ma dron. Nie wpuścił tu dron. A, czyżby się wycofał? Czyżbym mógł go zakanonować? No i co? I, i z czegoś takiego zamierzasz się w tej chwili, koleś, wycofać i wrócić do, do, do gry makro? No, no przecież to jest jedna wielka pomyłka, za przeproszeniem. I oczywiście musieli zacząć kurczę wiercić. Jak żeby inaczej. Aha, tak, super, nie mam forge'a przecież. Co? Nie możesz wybudować haczerki tępy bucu? Przeszkadza ci coś? Jakiś pylon może? Dobra, teraz to już nic nie ugrałem. Um, ale... Ciekaw jestem, czy będzie to film z cyklu When Cheese Fails, znany także jako Puściłem zwietrzyłem śmierdziela, czy będzie to film z cyklu Zostałem wstąpowany mimo wszystko przez Zerga, który, który na samym początku meczu wziął wszystkie swoje dronki i... i, i... A, czas pokaże, dobra. Niestety koleś ma na tyle dużo zerglingów, że będzie mi ciężko coś tutaj zrobić. Eee... On teraz będzie robił wszystko, żeby powstrzymać mnie przed ekspansją i no i bardzo słusznie. To jest to, co powinno się robić w takiej sytuacji. A ja się niestety muszę próbować bronić. Ale to może zrobię tak. No nie, zablokowany stalker. No fudge. Holy fudge, no. Co prawda i tak swoje zrobi, ale... O, no i co? Niszczymy tego forge'a?
Nie no, raczej gate'a zniszczę niż Forge'a, a ten niech sobie researchuje tu coś. Ech.
You have not enough minerals. Research complete. You have not enough minerals. You have not, not enough energy.
Świetnie. Troszkę, troszkę to jest denerwujące, że koleś nie wiesz, znaczy nie, nie, nie zakończył tego meczu, no bo okej, okay, mam szansę przegrać, tak? Jak znam z siebie i swoją, swój talent do zergów, to mam bardzo duże szanse przegrać. Ale z drugiej strony, no, no taki cheese, taki śmierdziel okrutny, że to, to jest po prostu aż, aż żal, żal, żal kropka p l, normalnie żal kropka p l.
Not enough energy. Upgrade complete.
Hmm, trzeciej haczerki nie ma.
You have not enough minerals.
Hmm, jest cała masa spine crawlerów i spore crawlerów. No jasne, że tak. Ciekawe, czy masz spore crawlery tam, gdzie ja, tam gdzie ten.
You have not enough minerals.
No i ciekawe, czy wiesz o moim magicznym hidden expie.
Base is under attack.
The enemy has discovered us.
Prismatic core online.
I am here in the shadows.
Not enough energy. You require more Vespene gas.
This vessel are adapting.
You must construct additional pylons. You must construct additional pylons. You must construct
Aż.
You must construct
No tak, oczywiście, że tak. Mnóstwo hydralisków. To jest po prostu... Aż... Coś mnie trafia, po prostu jak widzę coś takiego, no. Teoretycznie jestem w naprawdę świetnej sytuacji. Teoretycznie. W praktyce jestem w głębokiej dupie, bo zerg zawsze, ale to praktycznie, no, no, no dosłownie zawsze jest w stanie tak przemakrować Protossa, że, że, że on nie jest w stanie absolutnie nic zrobić, no. To jest nie do pomy... I chce mi się tutaj kląć ślenia, no. No, no jasne, że tak. Dobra. No, to, no, to po prostu żal kropka P L, no żal, żal, żal. Zaraz mi rozwali tam tego expa, to jest bardziej niż pewne. Będę bez żadnego źródła minerałów, czy w sensie w ogóle bez źródła surowców. No i co, co, co tu protoss ma zrobić w takiej sytuacji, no?
Not enough energy.
Where do our enemies as all time for battle?
Jest po prostu... Ach.
Not enough energy.
No wiem, że tu jest Nidus, no bo jak żeby inaczej.
Your warriors have engaged the enemy. Base is under attack. Mineral field.
Oh, back to the shadows.
Mineral field. Your probes are under attack. Not enough. You require more. Base is under attack. Not enough energy. Not enough energy. Research. Mineral field depleted.
Sci-web established.
Mineral field. You must construct additional pylons. You must mineral field depleted. I am eager to strike. I will comply. You must place that in a power field. My life for my upgrade complete. Mineral field depleted. You must place that in a you have not enough minerals.
I am here.
My life for life.
You must construct additional pylons.
Nie ma sprawiedliwości, nie ma równości, nie ma balansu.
Enough minerals.
Nic nie ma.
Not enough minerals.
Jak u Kononowicza. No i co? Nie, nie bardzo mogę grać makros teraz z tym zergiem, no bo po prostu nic nie, nic nie jestem w stanie ugrać, no.
Research
Co, Dark Shrine?
depleted.
Co najwyżej.
Base is under attack.
Jeśli ten Warp Prism nie zdoła wyrządzić jakichś większych strat, to, to, to jest, jestem w dupie, po prostu jestem przegrany.
Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. You have not enough minerals.
No tak, już ma koruptory oczywiście, więc...
You have not enough minerals. Your warriors have engaged the enemy.
No, pięknie. Mało, mniej ich nie było, nie?
Reinforcing Skyway.
Za co kochamy zerga? To tak naprawdę to ja oczywiście jestem... No, no, possałem, no kurczę, wybroniłem tego śmierdziela moim zdaniem wzorcowo. A mimo to... A mimo to... Skończyło się to dokładnie tak, jak się skończyło, no. Jeśli zaatakuję już po tym, jak będę miał e, Psystorm, to mam szansę coś ugrać. Jak nie, to jest po mnie. Więc może lepiej będę go chronoboostował.
The skies await.
You have not enough minerals.
Hydraliski. Jest już złota baza. No pięknie. Jak ja nie cierpię zergów!
Vespene geyser exhausted.
Jedno, co działa w tej chwili na moją korzyść, to to, że koleś daje mi, de facto daje mi czas na e, wymaksowanie.
Vespene geyser exhausted.
W sensie nawet jeśli um, co z tego, że ma dużo lepszą ekonomię, jeśli dam radę wymaksować, to mimo wszystko, aha, nie dam rady wymaksować, to by było na tyle. Mhm, Pure Hydra, good luck. No to teraz będzie przejście w ultraliski. I tyle mnie widzieliście.
Your probes are under attack.
You have not enough minerals. You must place that in the power. You have not enough mineral. Base is under attack. I have hold the strike. Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. You have not enough minerals.
Back to the shadows.
You have not enough minerals.
Nie mam pojęcia, jakim cudem udało mi się tego nie przegrać. Jeszcze. What the fuck ten Immortal tam robi?
You require my skills. Reckoning. Very well. I serve.
Mineral field depleted. Your warriors have engaged the enemy. Mineral field depleted.
I am the voice of the eclipse. State thy bidding. We are one. State thy bidding.
You must place that in a power field.
To będzie jedna z najbliższych, znaczy najbardziej, paradoksalnie, najbardziej wyrównanych gier, jakie chyba kiedykolwiek grałem. Wow.
Very wise.
Oczywiście istnieje wciąż duża szansa, że ją przegram, ale mam nadzieję, że tak nie będzie.
Forever.
Jeszcze przydałaby mi się jedna mała rzecz. Dark Shrine. To jest ostatnia baza z jakimikolwiek minerałami tego gościa.
For the reckoning, I serve.
No to jest moja ostatnia baza z minerałami. Problem tylko w tym, że jeśli zostawię zerga samemu sobie, to zaraz będę miał znowu na głowie całe mnóstwo wszystkiego.
Cold is the void. We are one with the shadows.
No tego bym nie chciał.
You require mineral field depleted. Mineral field depleted.
Dygu zygu. Aha, to tyle, jeśli chodzi o moje dygu zygu.
Your forces are under attack. Mineral field depleted.
Noob no skill, no super. Tak, jasne, zaczynasz od six poola i rzucasz wszystkie dronki. Dzięki ci. Ach, ależ to było troszkę frustrujące, frustrujące. Przyznam wam szczerze, ale jakimś cudem udało się wygrać. Skąd jest koleś? Nie wiadomo, skąd jest koleś. Ech, dobra, dzięki wszystkim za uwagę. To był strasznie długi mecz, ale <laughs> był dosyć specyficzny i trochę się dziwię, że mi się udało wygrać. E, więc cóż, do następnego castu.